Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Blue Baby. E, w ogóle strasznie skarżycie się ciągle i to strasznie, strasznie zdenerwujące, że skarżycie się, że no bo nie da się oglądać na tym przyspieszeniu. Ale powiem wam szczerze, że dziewięćdziesiąt procent ludzi, i to jest dosłownie sto, sto procent true statystyka, no może dziewięćdziesiąt, przesadzam, ale spora część ludzi ogląda na przyspieszeniu. Wystarczy popatrzeć na jakiegokolwiek youtubera, który akurat ma content z oglądania YouTube'a. To jest zawsze na przyspieszeniu, bo tak oglądają ludzie, na przyspieszeniu, bo nigdy nie mają na nic czasu. Dlatego ja też na, zacząłem po prostu nagrywać na przyspieszeniu. I to jest do normalnie do oglądania. Nie wiem, twierdzenie, że nie da się oglądać za szybkie, to nie wiem jak wy, chyba na przyspieszeniu, przyspieszeniu razy dwa jeszcze oglądacie. I to mówię poważnie, bo jak ja to sobie obejrzałem na spokojnie, serio, akurat się teraz przesunąłeś. Co za cham. O, trafiłem go nogą. mister Dolly. Jak ja to sobie normalnie oglądam, to jest dobrze. Jak obejrzę na przyspieszeniu razy dwa, to się nie da oglądać, znaczy da się oglądać jeszcze, ale jest to już takie dziwne ten, przepraszam, że mikrofonem cały czas trzęsę, ale po prostu chcę go dobrze ustawić, on nie wiem, czemu gdzieś, gdzieś źle ustawiony. Jest to po prostu za szybkie razy dwa, jak się ogląda. Nie wiem, po prostu przestańcie na przyspieszeniu oglądać, no co ja poradzę, no. Rodzaju, kurczę, kanału nie zmienię. Specjalnie jest tak stworzone, tak wymyślone i tak mi się upodobone, że tak no po prostu będzie, no co ja mam poradzić, no. O, wpadłem niechcący w tego. No nie mam kluczy, ale jestem w tyłeczku, tu nie miałem żadnej kubki. Niestety, a, a ja mam mister Dolly, ja się zastanawiam, co jest takiego małego koło mojej rączki. A to jest laleczka, o, Fortune Cookies. Ej, Fortune Cookie jest chyba zarąbistym przedmiotem, daj mi soul hearty, karty tarota, runy i tym podobne, biorę go. My chyba kiedyś graliśmy na Fortune Cookie. O nie, serio? Serio w niego wbiegłem. Dwa razy? Dobra, idę. Siema, Ragman. Ragman. Ja mam damage'a, trzysta sześćdziesiąt siedem. On ma większy damage niż inni? No jak widać. A ja nawet nie wiedziałem. Dobra, strasznie tragicznie idzie dzisiaj. Ale mam nadzieję, że mi się uda wygrać. Panie Ragman! Panie Ragman! Pan właśnie zginął. Glasaj. Hmm, nie wiem, skoro mam te Soul Hearty, to bym sobie poszedł tutaj. I może jakiś Deadcat? Mm, to by było ciekawe. Pójdę, trudno. Nic ciekawego. Bo oczywiście Blue Baby ma zmniejszony koszt w yy, Devil Deala. Żeby nie było. On nie ma po prostu takiego kosztu, jak wszyscy myślą, że o nie, bo jak Soul Hearty to tylko trzy zawsze. Nie, on ma zawsze. Znaczy on ma taką cenę, jaką powinien mieć każdy inny, czyli po jednym sercu. Ewentualnie dwa serca, jeżeli to jest coś drogiego typu, nie wiem co. Siup. Fortune Cookie. Ej, jeden szczęścia i nic nie dostaję. Bardzo chamskie. Ja mam damage'a. pięć damage'a! Ostatnio, jak sobie pogrywałem... Auć, nie mam życia już. Auć, nie wiem ile mam życia, ja chyba się zdycham właśnie. Ostatnio jak sobie pogrywałem, yy, Grida sobie ogrywałem na swoim save'ie, to powiem wam szczerze, coś ty zrobił. Czemu tak speedrunował w moją stronę? Mam pół serca około. I A O S. To ostatnio jaki damage miałem kosmiczny. Jo, ci kręcę, ale to było przyjemne, mieć taki duży damage. O, pieniądz. Nie wezmę go. Nawet bomby nie mam żadnej, jakie to jest smutne. Dobra, wy jesteście na całe szczęście łatwi do pokonania. Aczkolwiek mam z jakieś pół serca. Jestem tego pewny w stu procentach. Więc nie mogę dać się trafić. W szczególności im nie mogę się dać trafić.
Szkoda, że na przykład Blue Baby nie może zamieniać sobie y, czerwonych serc. Wiedziałem, że zdechnę. O Jezus, dobra, zaczynamy. Szkoda, że Blue Baby nie może sobie zamieniać czerwonych serc na mm, Soul Hearty po prostu. To by było łatwiejsze niż dostawanie raz na godzinę jakiegoś Soul Hearta. Ale no cóż, tak, postać została stworzona, no to tak musi być. O, ja akurat co dostałem? Red Hearta. To są Red Hearty? Nie, tak, może, nie wiem. Kurczę, nie mam pojęcia. Kupciak, kupciak, dwie muchy mam. Oj, ile much, Golden Razor. Byłby w porządku, gdybym miał pieniądze. Kurczę, Golden Razor to jest najgorszy przedmiot, jaki mogę dostać na starcie. Bardzo słabo. I to jeszcze konwertuję pięć coinów na damage. pięć coinów! Ja cię kręcę. Siup. Jakbym miał tych coinów, nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakbym dostał na starcie dziewięćdziesiąt dziewięć coinów. Nie wiem, czy jest taki przedmiot. Nie, chyba jest na, największy pieniądz, jaki się da dostać, to... A nie, jest jeszcze... Y, y, ten, ten Bills, eight Bills, coś takiego, jest przedmiot taki. Znam go i on właśnie daje ten, dziewięćdziesiąt dziewięć monet. Tak samo jak jest na dziewięćdziesiąt dziewięć bomb, tak samo jest na dziewięćdziesiąt dziewięć monet i dziewięćdziesiąt dziewięć kluczy. Tak, na wszystko się znajdą. Te... E, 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 ten, no. Kurczę, słowo zgubiłem. Itemy. Dobra, wszyscy leżą. Obrywam strasznie, nie wiem, dzisiaj nie jest dzień na granie w Isaaca, jak widać. Patrząc na to, że jestem spóźniony, będziecie mieli pewnie ten odcinek z opóźnieniem. Przepraszam was za to. Ale nic nie poradzę. Ta, co, nie wiem, jakoś tak dzisiaj nie mogłem się obudzić, dlatego dzisiaj będziecie mieli odcinek dopiero o szesnastej. Wybaczcie mi, bo chciałem utrzymać normę, że każdy codziennie odcinki o piętnastej. Ale no nie jestem w stanie tego utrzymać w żaden sposób. Znaczy dzisiaj, dzisiaj, żeby nie było, dzisiaj, dzisiaj, bo na przyszłe będę starał się już normalnie, ale dzisiaj nie dałem rady po prostu. Dobra, jeden padł. Strasznie długa walka z gurglingsami, mam jedno serce. Tragedia, tragedii, tra, tradigi. Oj, oberwałem tak. Jesus Chase, Chase, choose, choose może, o, ej, to nie byłoby głupie. Osiem monet, mm, dużo. Osiem monet, tą postacią nic totalnie nie mam zdobyte. Ale no cóż, trzeba coś po, poosiągać w życiu, niż tylko e, walczyć o zdrowie psychiczne i fizyczne. Ej, naprawdę, ja nie będę miał życia! Soul Heartów nie dostaję. Jestem w stanie jakoś zepsuć te kupy? Jestem. Fajna taktyka strzelania w odpowiednim momencie. A nie mówiłem? Pyk, pyk, pyk. Ojej, ostatni strzał. Oczywiście jak wypali. Standardowo musi wyjść. <laughs> Halo, no traf to! Traf w kupę! Dziękuję. O, ile kupy tutaj jest. I to nawet nie tylko tych moich kup, ale tych złych kup. Ej, a jakbym dostał jeszcze na tej postaci... O, dzień dobry. Rage up. Dwa razy. Jakbym dostał jeszcze ten przedmiot o nazwie y, zamiana y, z, z, z w kupy. Znaczy, że wiecie, przyjaciół kup. Ej, to by było spoko. Sprawdzam, czy nie ma tam jakiegoś secret przejścia, bo mogłoby się przydać. Jakieś H P up. Chociaż H P upy na tej postaci są beznadziejne, bo dostaję tylko soul hearty. I dostaję w ilości w takiej, jakiej każdy by dostał życie. Co jest smutne. Ale takie jest życie. Oj, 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 weź mi tą bombę stąd. Zwiększyłeś nam arenę walki, dziękuję, bardzo się cieszę. Ja mam damage'a czterysta sześćdziesiąt pięć, serio? Czy Chase nie daje damage'a aż tak dużo? Wcześniej miałem pięć z hakiem, z tego co kojarzę. Tabletka. Jakby to był bad trip, oj, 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 oj. Bad trip to by był smutno. No oczywiście, że nic nie mogę dostać. Nic nie osiągnę w tym życiu swoim. Gdybym był bogaty. Ta piosenka jest zarąbista. Ja cię kręcę, jak ona mi się podoba. Gdybym był bogaty.
Cały dzień bym oczywiście Handless Baby dostajemy. Dybi dybi daj. Gdyby ja był wielki pan, pracę bym się brzydził. Idę po tabletki, by się przydadzą. Aj, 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 aj. Czemu? Zawsze trafiałem w te kolce, ja nie wiem. Trzeci run, do trzech razy sztunka. Oczywiście zostaje bardzo beznadziejny przedmiot o nazwie Bobby Bombsy. Bobby Bombsy, które są beznadziejne, żeby nie było. Mucha! Mucha, mucha to komara dziewucha, lata koło ucha, a komar ją szturcha. Żeby nie było, tylko ją szturcha. Jaki piękny pokój. Oj, ale mnie strzelacie. Zostaw mnie. Oj, zostaw mnie! Ale mnie zestrzelił ten z góry prawie. Aj, utknąłem w kamieniu. Smutna historia. Nie, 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 nie. O, kamień ten! Kamień z X-em! Kamień z X-em, halo! Proszę się uspokoić, to jest kamień z X-em. Small Rocka wczoraj odblokowałem, nie wiem dlaczego. Myślałem, że mam odblokowanego Small Rocka na tym save'ie, ale cóż, jak widać nie miałem. Wybuchnij! Mam nadzieję, że trafię. Kurde, ej no, ja ci kręcę. Ale czemu ja tak się obrywam dzisiaj? Nie wiem, to jest y, fakt nieumięcie, nie, nieumięcia, nie, nieumiejętniejsza. Może nieumiejętniejsza grania, no, może być. Tracę dziesięć tysięcy bomb, które chciałem zużyć na bossa. Ale dostanę coinów dużo, dużo, dwanaście. A tutaj nic nie mam. Znaczy jest Soul Heart, którego wezmę. I reszta jest syfem, strasznym syfem. I nie wziąłbym nawet. Oj, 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 oj. No i po co robię, stawiasz te muchy, gościu? Nawet nie wiem, czy to są muchy, to są kukurydze, to jest kukurydza z tymi, ze skrzydełkami. Tak, kukurydza ze skrzydełkami. Jutro powinien być spokojny ranik, bo będziemy grali z... Nie pamiętam kim. Ej, kim my będziemy jutro grali? My będziemy jutro grali, po Blue Baby jest Eden, chyba, tak mi się wydaje. Jeżeli jest Eden, to... O kurczę. Jakbym powiedział to na innej platformie. Nie powiem. Nie, to jest PogChamp. Tak. Wszyscy używają tego potężnego słowa. Czy ta kupa też mi da muchę? Ta, dała mi muchę. I pieniądzów ile dała? Mam pięć much. Siada, dam glingle, dingle. Byłem pewny, że dangle. Uuu, ale ty strzelasz dziwnie. O, zmęczył się po jednej szarży? Serio? Ty tak umiesz w ogóle? I strzela w każdą stronę. Jakiś beznadziejny ten dingle. Normalny dingle by po prostu se strzelał we mnie zawsze. A ten strzela tylko w każdą stronę. Auć, mucha, mucha, k, pająk mnie ugryzł. O, ale damage tragiczny. O, dzięki, byczku. Muchę mi dałeś. Ciup. Co on tak szarżuje beznadziejnie? Nie jesteś dla mnie problemem w ogóle. Siup, nóżka. Mucha do ataku, ubij gnoja. Dziękuję. Mm. Ile soul heartów dostałem? Jeszcze screw dostałem. Czyli shot speed upa, tears up. A nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, co dostałem. Pracy bym się brzydził. Czemu tu nie mogę wejść? Bez sensu to jest. Kiedyś można było po prostu soul heartami tam wchodzić, a teraz trzeba mieć jedno serce dokładnie. Pracy bym się brzydził. Jabadabadaba dibi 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 daj. Cały dzień bym dibi dibi daj, gdyby ja był wielki pan. Ale to będzie na przyspieszeniu brzmiało. Auć, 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 auć. Może ja bym sobie poszedł na ten Angel Roomy tym razem, a nie na Devil Deal, to nie jest głupie. Bo my mamy, my mamy katedrę w ogóle zrobioną na hardzie, o dziwo.
Nie wiem, ja dzisiaj nie potrafię grać, wybaczcie mi. Czasami tak się zdarza, że człowiek nie potrafi grać w gry. I ja mam ten dzień po prostu. To jest ten dzień, no po prostu jak w ciąży. Dobra, ciebie ubiją moje muchy. Muchy do ataku! Mówię? Trzeba było uważać. Dużo ich było. sto dwadzieścia voltów? Beznadziejny item. Znaczy, dobry, bardzo dobry. Ale dobry item ja mam. Oj, dziękuję za taki item. To jest... O, dziękuję. Soulhearcik. Ale potężny item dostałem. Kompost, to ciekawy jest kompost, ale nie chcę go. Oj, jeszcze bateria. Idę stąd. Niezbyt przyjemnie tutaj, powiem szczerze. Nie, no te sto dwadzieścia voltów nie jest jakiś mega potężne. Nie oszukujmy się, gdybym szybciej strzelał, monstro. O, jeszcze razy dwa monstro. Auć. Gdybym szybciej strzelał, to może jak najbardziej y, tak. Ale nie strzelam szybciej, więc y, może nie. Nie, strasznie rzadko wchodzi ten elektryczny damage. Oj, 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 oj. Leżysz i kwinczysz. H P up. Słabo, no co ja poradzę, słabo, słabo, no. Niestety, idziemy dalej. Idę sobie dalej. Tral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 a. Co tu mamy? Uj, golden skrzynka. Bardzo potężne. Oni na blisko obrywają, a nie jak ja strzelam. A, nie, teraz to robi ten, robotę, tak. Teraz to coś innego. Fajna skrzynia. Tak, jak oni są na blisko, to mnie ja biję elektrotytytytymi. Patrzcie. Nie, no to ta... Ja, ja myślałem, ja, ja byłem pewny, auć, że to na ten, jak strzelam bije. Czyli tylko klamerki na sutki, te, te śmieszne, takie wiecie, takie... Jak one... Do klamerki na sutki to Ryfek tak to nazywa. A mi się spodobała ta nazwa, o, co, przynajmniej jakiś speed up. A to jest ten, to są te, te szczypce, którym się ładuje akumulator w samochodzie. No i mogę samym prądem ich bić. Bez kitu. I to też mocno bije. A teraz mogę po skosie strzelać, ha, biedaki, wy nie umiecie. Zostanę tutaj i was popieszczę. Jak się popieści, to się i yy, do domu zmieści. Tak ją sobie wymyśliłem. Przypowieść. Przypowieść! Tak by to chociaż przypowieść była. Ile wy macie życia? Popieścił was tyle prądu, a wy jeszcze żyjecie. Straszne troszeczkę. Gdzie on jest? A, szarżował na mnie. Mm, ogółem byłbym w stanie wziąć ten klucz, ale nawet... Kurde, ale jestem debilem. Czemu ja tą bombę wystawiłem? Nie, no niepotrzebnie. A ja mam kartę Hangman jeszcze, zapomniałem o niej. Ja cię kręcę, pęcę, której ty masz ręce. Znowu nie z tej strony, polazłem ja sobie, to są już gurglingsy, zwalczyłem dzisiaj z wami. Nie wiem, gurglingsy są bossem, ale są zwykłym przeciwnikiem też. Można, można. Co zrobić, kiedy nie masz pomysłu na zwykłych przeciwników? Daj bossa. Ale mam oczu. Z przodu nie mam oczu, ale z tyłu mam oczy już. A tu był boss, proszę bardzo, ja byłem pewny, że gdzieś indziej jest. A to takie niespodziewane niespodziewanki.
Kurde, te wybuchacze są najgorsi. Wybuchacze to jest najgorsza rzecz na świecie. Nie, najgorszą rzeczą na świecie są nadal szkielety, nic ich nie pobije, po prostu nic. Nie ma nic gorszego niż szkielet. Mm, ja mam wszystko stąd, idziemy na bossa. Siema, mega fatty. Y, big fatty. Y, big fatty. Ej, nie sraj. Żarem, bo grozi pożarem. <laughs> Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. <laughs> Śmieszne, bardzo ubaw popachy. Popachy, bo wiecie, <laughs> bo się zesra. <laughs> Dobrze, skończmy tą karuzelę śmiechu. Ty, ale taką taktyką jestem w stanie go ubić nawet. No i po co srasz? Auć, dotknąłem go niechcący. Angel Rooma nie dostałem? trzydzieści trzy procent! Gdzie mój Angel Roman? Idę dalej. Idę na boss. My name is Boss. My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio. Tu, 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 przepraszam. Mam e, pół mózgu. O nie, to jest ten. Nie, nie mam pół mózgu, tylko mam cukrzycę i duże cyce. To nie za, kawał. Jak będę miał trzy dychy, to jebnę na zawał. A! Dotknąłem ich. Zero skupienia we mnie po prostu. Zero skupienia we mnie. Nie strzelaj. Nie strzelaj we mnie. Co ja ci zrobiłem? Auć, bolało. Bardzo bolało. Wszystko w porządku. W porządeczku. Żyję sobie spokojnie. Aż tu nagle wiedziałem, że wybuch zdechł. Dobra, było mi, ale skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzyma się. Tragedia.
Tun, tururun, tun, tun, tururun, tururun, tururururun, tururururun, tururun, tun, tun, tururun, tururun, tururururun, tururururun.